Były minister sprawiedliwości i prokurator generalny, dziś poseł Prawa i Sprawiedliwości oraz wiceprezes tej partii Zbigniew Ziobro zapowiada w przyszłości pociągnięcie do odpowiedzialności karnej Donalda Tuska, obecnego premiera, a nawet ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego Adama Bodnara. O co chodzi? Zdaniem Zbigniewa Ziobro ci panowie próbowali dokonać zmiany ustroju i dokonywali ustrojowego przejęcia siłowego ważnych instytucji państwowych, między innymi, jak wskazuje Zbigniew Ziobro, chodzi o prokuratorę generalną, zmiana prokuratora krajowego niezgodna z przepisami, to wszystko się odbyło w tym czasie, a nawet były próby przejęcia siłowe Sądu Najwyższego, kneblowanie i zabieranie kompetencji, podważanie ważności Trybunału Konstytucyjnego. To jest cała masa zarzutów, którą ma dzisiejsza opozycja, być może przyszła władza wobec Donalda Tuska. I jak wskazuje Zbigniew Ziobro, w tej sprawie musi być śledztwo w przyszłości, bo to jest element większej układanki, odpowiedzi karnej za zamach na ustrój polskiego państwa. Ja nie żartuję, podkreśla Zbigniew Ziobro, to jest przestępstwo zagrożone karą dożywotniego pozbawienia wolności. Tak mówi wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości i że to wszystko miałoby się y, oczywiście zacząć odbywać w momencie, kiedy Prawo i Sprawiedliwość wróci do władzy. I podkreśla Zbigniew Ziobro, bo oczywiście w takich momentach zawsze pojawiają się takie informacje, ha, oni dużo gadają, już dużo gadali wcześniej i niczego nie zrobili, no i Zbigniew Ziobro już podkreśla. Ci, którzy myślą, że to są tylko takie słowa, mylą się. Przecież nie będę mówił i wskazywał wszystkich tych nieprawidłowości i bezeceństw, zbrodni, których wobec, yy, których oni popełnili wobec państwa polskiego. Tak oświadcza Zbigniew Ziobro, minister sprawiedliwości. Mam nadzieję, że coś z tego będzie, no bo rzeczywiście w przyszłości nie może dochodzić do takich sytuacji, że ktoś sobie mówi, że prawo w Polsce nie obowiązuje, że prawa w Polsce nie ma, że prawo można omijać w celu demokracji walczącej, bo ktoś, kto to prawo stworzył, a rządził przed nami, to, to nie jest demokratyczny rząd, oni nie mieli do tego prawa, więc my sobie będziemy to prawo teraz obchodzić, skoro go nie możemy zmienić, bo nie mamy własnego prezydenta. To jest niedopuszczalne, skandaliczne, antypaństwowe działanie. Zbigniew Ziobro już tak jakby straszy. Oczywiście on zapowiada, on wywołuje tym samym też strach u samego Donalda Tuska, ale może takie słowa też będą potrzebne, żeby politycy pamiętali, że mogą zostać rozliczeni. Może wreszcie należałoby jakiegoś polityka pociągnąć do prawdziwej odpowiedzialności karnej za szkody, jakie wyrządził dla państwa, dla obywateli, dla gospodarki, jeżeli jest to minister odpowiedzialny za jakieś kwestie gospodarcze, bo politycy w trzeciej R P zawsze byli bezkarni.
I może wypadałoby z tym skończyć. Zobaczymy, czy to tylko takie polityczne zapowiedzi, czy jak podkreśla Zbigniew Ziobro, coś konkretnego.